Szanowni Państwo, dwudziesty szósty festyn O uśmiech dziecka oraz szósty turniej piłki siatkowej plażowej uważam za otwarty. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Jesteśmy na dwudziestym szóstym festynie O uśmiech dziecka. Rozmawiamy z dziećmi i pytamy, jak się bawią. Powiedzcie mi, jak wam się tutaj podoba?
Super. Super. Bardzo fajnie.
A co najbardziej wam się do tej pory podobało?
Tego mi się popcorn najbardziej podobał. A mi w golfa gra.
A, a czy ktoś z was już coś wygrał może?
A mi wszystko. Ja. Ja. Ja.
Co wygraliście?
O, bo ja wygrałem lizaka.
A powiedzcie mi, jesteście tutaj pierwszy raz?
Tak.
I podoba wam się?
Tak.
Będziecie na szczęście odwiedzać?
Tak.
A ile macie lat?
Pięć i pół! Sześć i pół!
Dobra.
Czy dzieci odwiedzają chętnie Państwa stoisko?
Oczywiście dzieci bardzo chętnie odwiedzają nasze stoisko. Mogą na naszym stoisku dostać różne gadżety oraz rozdajemy wszelkiego rodzaju naklejki między innymi. No i informujemy o nowych przepisach, jeżeli mają pytania, bo zdarzają się również takie pytania, że dzieci są zaciekawione właśnie przepisami.
Jakie konkretnie przepisy przybliża Pan dzieciom odwiedzającym to stoisko?
Takim najmniejszym to oczywiście, że podstawowe, jak przejść przez przejście dla pieszych, oczywiście, żeby się rozglądały, żeby zwracały uwagę na to, co się dzieje wokół nich.
Dziękuję Panu bardzo.
Cześć Maciek.
Cześć, witam.
Wjechałeś ze skocznią na nasz festyn. Powiedz, co się dzieje na twojej konkurencji?
E, tak, moja konkurencja polega na tym, żeby e, stryknąć kapsel jak najdalej. Mamy prowizoryczną skocznię zrobioną e, z folii. Niestety mocno dzisiaj wieje, stąd ta skocznia troszkę zmienia kształt, ale jest, jest fajna zabawa, są, są fajne rekordy, nagrody, także dzieci bardzo dobrze się bawią i to jest, to jest najważniejsze.
Jak wam się podoba w tym roku festyn na Akademii Wychowania Fizycznego?
No jestem pierwszy raz, no i nie mogę dokładnie powiedzieć, jak było wcześniej, ale bardzo mi się podoba.
Ale mi się najbardziej spodobało um, to z tymi zakrętkami takie sudoku było najfajniejsze dla mnie.
Byś coś, może jakąś konkurencję zmodernizowała?
Ja moim zdaniem by było jeszcze fajnie, bo gdyby była jakaś ścianka spinaczkowa, można było się wspinać.
Która konkurencja podobała wam się najbardziej do tej pory?
Mi się najbardziej mm, podobała ta, ta z, z tymi czarnymi obręczami.
Mało.
Y, rzucanie piłek i rozbijanie balonów.
To już dwudziesta szósta edycja. Jest pani zadowolona?
Najbardziej się cieszę z tego, że mogliśmy gościć kolejny raz, już dwudziesty szósty raz dzieciaki w liczbie blisko dwóch tysięcy, które cieszą się, bawią i y, są szczęśliwe w związku z tym, że mogą też y, pobyć tu razem z nami. A chciałabym też wspomnieć nazwisko Edwarda Skrętowicza, który był inicjatorem tych festynów. I chciałabym też y, przypomnieć o osobach, bez których ten festyn nie mógłby być zorganizowany. Przede wszystkim o studentach.
Naszej akademii.
Wielkie brawa, wielkie brawa dla Emilii, Oliwii i Sandry.
I druga rzecz, chciałabym też podziękować moim koleżankom i kolegom z Zakładu Metodyki Wychowania Fizycznego, a teraz Teorii Metodyki W F u.
Emilii.
Owszem, jest pani w stanie oszacować, ile szkół zostało zaproszonych i ile dzieci nas odwiedziło?
Grupa z licznymi osiągnięciami na challenge między innymi Got to Dance, a nawet asystowanie przy programie You Can Dance.
Zaprosiliśmy piętnaście szkół i dzieci z ośmiu przedszkoli.
Także wielkie brawa dla grupy Megamix.
Wiem, że z wszystkich szkół i z wszystkich przedszkoli przyszły grupy dzieci.
Zapraszamy.
Blisko dwa tysiące.
Katarzyna.
Przygotowujemy dla nich czterdzieści różnych konkurencji zabaw i gier ruchowych. Natomiast dzisiaj jest rzeczywiście wyjątkowo, ponieważ po raz pierwszy były pokazy na basenie, na pływalni. W wykonaniu właśnie tych naszych wspaniałych studentów, zawodników, sportowców. Cieszymy się, że podjęli inicjatywę i ogromny trud, bo przywieźli sprzęt, zorganizowali to wszystko i y, sama byłam naprawdę y, bardzo, bardzo y, zachwycona tym, co potrafią pokazać w wodzie.
To dziękuję bardzo i do zobaczenia za rok na festynie.
No mam nadzieję, mam nadzieję i mam nadzieję, że również A W F Channel będzie nam towarzyszył w kolejnych latach, w kolejnych festynach. Życzę Wam wiele energii, no i sukcesów, a rozwijajcie się pięknie, śledzę to wszystko i trzymam za Was również kciuki z nadzieją, że się będziemy spotykać w kolejnych latach.
Wielkie brawa, wielkie brawa dla grupy tanecznej Megamix. W składzie Katarzyna Nowakowska, Oliwia Stępień, Joanna Ostapin. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.